Dociekliwa małpka najbardziej lubi odkrywać nowe rzeczy. A muzeum to świetne miejsce na dokonywanie odkryć. Niektóre rzeczy wyglądają zupełnie inaczej, kiedy patrzy się tylko na ich małą część.
Cześć, George! Widzę, że przyglądasz się z bliska wystawie dinozaurów. To zaciekawi cię też to. Ten niedawno znaleziony szkielet stegozaura to nasz najnowszy eksponat.
Szukanie kości dinozaura to chyba najlepsza praca na świecie. Po wizycie w muzeum George zawsze miał nowe tematy do rozmyślań. A Fryga nie. Ona myślała zawsze tylko o jednym. O zabawie. George znalazł kość. Teraz przydałoby się to szkło powiększające, ale Fryga była już pewnie bardzo daleko. George nie mógł pozwolić Frydze gryźć kości. A jeśli jakiś dinozaur ją zgubił po drodze do muzeum? Stegozaur miał wszystkie kości. Triceratops też.
Podobnie tyranozaur. Skoro żaden dinozaur nie zgubił tej kości, to czyja była ta kość? Na szczęście w holu zawsze było pudełko przysmaków Serdela.